Pamiętacie czasy sprzed zakupu w internecie? Albo sprzed zamawiania pizzy przez aplikację w telefonie? W obecnych czasach technologia otacza nas dosłownie z każdej strony. Pytanie, jak to się dzieje? Aby zrozumieć ten fenomen, można zacząć przygodę z programowaniem w języku Java. Java to język internetu i smartfonów. Program napisany raz w Javie na potrzeby jednego systemu operacyjnego, np. Windows, można z łatwością przenieść na inny system operacyjny, chociażby Android w telefonie. To wpływa na jego niesłabnącą popularność przez lata. Przede wszystkim zaczniemy od podstaw, czyli zrozumiemy, na czym dokładnie polega programowanie i co trzeba zrobić, żeby móc samodzielnie programować na własnym komputerze. Na kursie poznamy podstawowe zagadnienia programowania, takie jak zmienne, instrukcje warunkowe, pętle, funkcje i skończymy na podstawowych zagadnieniach programowania obiektowego. Nauczymy się też wykorzystywać w praktyce swoją wiedzę, tworząc praktyczne projekty takie jak ekran powitalny użytkownika czy grę w zgadywanie liczb. Co więcej, będziemy trenować ważne kompetencje w pracy programisty, takie jak cierpliwość, umiejętność analizowania problemów, praca w grupie czy dokładność. Zajęcia odbywają się w trybie online. Mają one formę spotkań za pośrednictwem aplikacji internetowej Google Meet. Spotykamy się co tydzień, na 1,5 godziny i tak przez cały semestr szkolny. Serdecznie zapraszam na moje zajęcia.